Chciałem zaprezentować Wam moją skromną instalację słoneczną baterii słonecznych do podgrzewania wody w bojlerze. Takie instalacje są stosunkowo niedrogie w wykonaniu, szczególnie jeśli włoży się swój nakład pracy do tego, bo takie coś nie wymaga szczególnej wiedzy elektrotechnicznej ani elektrycznej. No i znacznie sposób wykonania tego samemu znacznie bardziej podnosi opłacalność tego typu inwestycji. Ja mam na dachu siedem paneli dwieście osiemdziesiąt watów polikrystalicznych, czyli daje to około dwóch kilowatów mocy. Jest to podłączone do bojlera z grzałką dwukilowatową. Bojler niestety ma pięćdziesiąt litrów, co jest ilością stanowczo za małą przy, przy efektywności tego układu w słońcu. No, planuję go zmienić, niemniej jednak chciałem pokazać, jak to pracuje. Panele mam ustawione na, ustawione na stronę południowo-wschodnią, akurat tak zbudowany jest dom. Nachylenie paneli około trzydziestu stopni, więc jak na lato bardzo dobrze. I mamy godzinę ósmą trzydzieści. Takie są parametry pracy tej baterii słonecznej. No w tej chwili napięcie, napięcie stałe około dwieście piętnaście woltów, a już po słońce świeci bardzo intensywnie. Jest to koniec maja i napięcie zmienne, to takie generowane przez tą przetwornicę, dochodzi już do dwustu, do dwustu, ponad około dwustu woltów wynosi, więc myślę, że cały układ pracuje z mocą około jeden przecinek sześć kilowata w tej chwili. Układ jest bardzo prosty. Doprowadzenie paneli słonecznych, przewodów z dachu do, poprzez są ograniczniki przepięć, bezpieczniki, proste takie rozłącznikowe. To następnie przechodzi do przetwornicy ECO Solar Boost M P P T trzy tysiące o mocy trzech kilowatów. Ona zamienia prąd stały na prąd zmienny. No i tutaj układ bezpieczników już dla napięcia zmiennego, żeby w razie czego no, odłączyć boiler, czy dla samego jakby zabezpieczenia. Po stronie, po stronie napięcia zmiennego nie, sto-, nie stosowałem ograniczników przepięć, bo co istotne w tych instalacjach ta przetwornica no, nie jest tak droga jak, jak inwerter w, w układach tak zwanych on-grid, gdzie oddajemy prąd do elektrowni. No taka przetwornica kosztuje osiemset złotych. Można na niej znaleźć tańsze, tańsze urządzenia, nawet sześćset, pięćset złotych. No i w przypadku uszkodzenia W przypadku uszkodzenia, no powiedzmy, nie wpływa to na jakby opłacalność całej, całej, całej inwestycji. Ja ten układ nakładem samodzielnej pracy zbudowałem za około w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku za około cztery tysiące złotych w ramach ulgi termomodernizacyjnej. Można sobie jeszcze odliczyć podatek, więc myślę, że około trzech tysięcy złotych całość będzie mnie kosztować. Przy moich miesięcznych rachunkach za prąd, za, za prąd około trzysta złotych, z czego prawie dwieście stanowi podgrzewanie wody w bojlerze. Liczę, że taka inwestycja zwróci się w ciągu trzech, czterech lat. Wystarczą te letnie miesiące od, i wiosenne od kwietnia do września i myślę, że trochę dogrzewania wody w innych miesiącach, żeby ta inwestycja w miarę szybko się zwróciła. No nie jestem zależny od elektrowni, koszty jakby instalacji są znacznie niższe. Yy, nie muszę się martwić, że jak dużo podłączy się innych użytkowników, to będzie się wyłączało, wyła-, wy-, wy-, wyłączał układ ze względu na przekroczenia napięcia w sieci i tak dalej. Więc na tą chwilę z układu jestem bardzo zadowolony, grzeje to bardzo efektywnie i podstawą tego wszystkiego jest duży boiler, który stan-, będzie, który stanowi tutaj naprawdę wydajny magazyn, wydajny magazyn energii. Planuję zakup bojlera stulitrowego, to pewnie też dla wydajności latem tego układu będzie trochę za mało, ale to już pozwoli znacznie polepszyć, polepszyć parametry. W razie pytań zapraszam do, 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 do kontaktu. Naprawdę taki układ nie jest niczym skomplikowanym i leży w granicach możliwości, mo-, mo-, możliwości każdego, kto ma no, minimalne pojęcie o, o połączeniach elektrycznych.